Hej, witajcie, z tej strony Poxiw, a ze mną jest.
Cześć, witam amigo.
Cześć, z tej strony Jorzin.
Siemka, Bartek.
Elo, Dawid.
Siema, Krzysiu z tej strony.
Siema, Marek.
A to jest kolejny odcinek na serwerze FarmingLife. Co dzisiaj z chłopakami pogramy. Będziemy kiszonkę zawozić.
Tak. W końcu dzisiaj coś zarobimy. Czeka nas spora wypłata, bo kiszonki jest sporo. Wypożyczyliśmy sobie myszkę, mamy dwie ładowarki, mamy jakieś pasy, także załadunek powinien iść sprawnie. Lecimy.
Do boju, panowie.
W międzyczasie chłopaki pewnie będą wywozić jeszcze beleczki. Zobaczymy, czy będzie na to czas. Amigo, dawaj za mną, podjedziesz mi pod rampę od razu, dobra?
Okej.
Ale dopasowany zestaw, amigo.
Kakujemy. Krzysiu, podstawisz przyczepę pod pasy załadunkowe? Są tam przy ostatnim silosie dwa pasy od drogi ustawione.
Dobra, ci wygląda lepiej będzie.
Jasne.
O tak, o, w ten sposób?
Myślę, że powinniście to mieć jakieś właśnie dodatkowe, nie wiem, czy został jakiś dodatkowy wolny ten ciągnik z przyczepą. No i tu musisz tyłem, amigo, tak.
Właśnie też. Dobra, to ja tutaj po tą rampę podjadę.
Jasne, już wiem, gdzie źle pojechałem. Przyjadę tędy.
O. Między silosami przejedziesz, tak, jasne.
Nie.
No.
Oj, widzę małe problemy.
Nie, kamera mi się.
<laughs> Mareczek tańczy na łyżce.
<laughs> Dosłownie.
Wiesz, jak jest, ja wiem, że to nie można się, po prostu delikatnie trzeba wjeżdżać tą pryzmę na początku, nie? Bo ona się lubi przybugować, a ta łyga się moment nabiera też tak naprawdę.
No, no.
Dojedziesz do niej i już jest pełna.
Dobra, jest.
O. Też mi tyłkiem zaskoczyć.
Holland już czeka. Już tutaj chłopaki się ładują. Dobrze podjechałem? Czy jak?
No i trochę bliżej.
Dobra. Już zawrócę.
Bardzo ładnie, amigo, stoisz pod rampą, naprawdę, zawodowstwo.
Prawie równo.
<laughs>
To co, na biogazownię?
Dosłownie. Tak.
Tak, śmigni mnie na biogazownię, no. Też nie jest daleko, a będzie mieć przynajmniej fajny kursik.
O. Teraz powinno dać radę.
Mordo, podjedź.
No jeszcze z do przodu.
Bartuś.
Tutaj chłopaki coś na taśmę robią.
Już coś tu próbuję ogarnąć, bo
Jak tam sytuacja z pasami?
No moment.
Idź to ten.
O, ustawiają się.
To na środku co jest.
ja nie widzę poziomu wypełnienia tej twojej.
To znaczy na razie to jeszcze będzie trzeba.
94.
92, dawaj, dawaj.
To jeszcze małą łyżeczkę nabiorę.
Ale wiesz, taką małą.
Pocheleczkę sobie. Taką do, wiesz, do herbaty. <laughs>
Ja nie no.
Amigo, uśmiech do kamery.
Dobra, lecimy. Mam pustą rampę, jak ktoś jest wolny, może podjeżdżać, zapraszam.
Nic mnie nie wali?
A jak nie, to tak jak mówiłem, tam jest jeszcze jedna wolna przyczepa, podepnijcie ją pod coś i...
Tutaj podjeżdża tirem, widzę Bartuś.
A, no i pięknie.
Ale to ja chyba do siebie podjadę. Lub pod myszkę.
O, ja na
Dobra.
Dobra.
razie 35% mam.
A teraz takie pytania, gdzie z tym jedziemy?
Do biogazowni.
No ale to... <coughs> Lewy górny róg, niebieska kropka. Obok pola 104.
No i co, nie sypią te pasy?
Oj, jakiś
A włączyłeś się, Krzysiu?
A, czekaj, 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 muszę odsłonić to.
No.
Dobra, ja.
<laughs> Jomek, żebym dostał chłopie dolara czeków w tym farmingu za każdym razem, kiedy ich nie włączyłem i się męczyłem przez 5 minut, chłopie z nimi to...
Czekaj.
To byłbyś bogaty.
Ta, bez kitu, no.
O, to już bym farming nie gram, co cały farming. Giantsów bym se kupił.
<laughs> O, to teraz chyba pójdzie. Jak ładnie. Wręcz pięknie.
O, myślałem, że załadunek będzie szedł powoli, a tu się z odwozem chłopaki nie wyrabiają, nie?
Ja czekam, aż mi załadują. Na razie 68% mam.
Tu już pierwsze pieniążki wpadają.
Pierwsze fajce.
No, to będzie spora wypłata. Poziom trudności mamy ustawiony na bardzo trudny, wysoki, więc no to też
Ale jeden pas nie działał, Józek. Pomóż.
jeden pas nie działa, dobra, jadę.
Po drugie jest tu tak ciemno. <laughs>
Tu postaw jakąś lampę, ten. Jestem.
Gdzie będzie ciemno?
Czekaj, leci, nie leci?
Tu przy pasach, wiesz? Leci teraz.
No.
Tu pomiędzy jest taka trawa, wiesz, między...
Teraz tak.
No i pięknie, to my możemy sobie postać, poczekać, pogadać.
Pewnie.
<laughs> Znaczy macie dodatkowy ciągnik, ja podpiąłem Fendta jeszcze pod przyczepę, także będziecie mieć dodatkową przyczepę do obsługi. No myślę, że spokojnie jeden kierowca może czasem, wiesz, dwa kursy zrobić, to nie ma sensu też stać.
No tak, ja już jadę teraz
Dobra, 100%.
Ale to
drugim.
jak prezes widzi, to tak.
<laughs> Jakby, <laughs> no to teraz widzi wszystko, nie?
<laughs>
Teraz widzi wszystko, nie? Ciężarówka też już jest prawie pełna, ktoś może za niej skoczyć.
Już dojeżdżam do niej. Tylko że ja szukam trasy najlepiej, którędy to jeździć.
Aha, to w sumie Poxiw jeździ tym ciężaróweczką, nie?
To znaczy nie, ja jadę tym New Hollandem.
A, dobra, dobra. No i pięknie.
Taka perspektywa.
Kurde.
Nocna.
Wcale nie przez to, że się zagapiłem i zapomniałem zatrzymać czas, nie?
Ja nie...
Po prostu <laughs> chcieliśmy wam pokazać pracę nocą, nie?
Nie, ale dobrze jest, to nie?
Pewnie. Na spokojnie.
Nie no fajnie, klimat jest, jest
No.
Bez kitu.
klimat.
Dawaj,
Ajajaj, straciłem
Wszystko fajnie widać.
Bartuś, lecisz.
wyczucie.
Na spokojnie.
A w którym miejscu jest ta biogazownia?
Lewy górny róg mapy, niebieska kropka.
Lewy górny róg? Dobra, już będę wiedział, już widzę, dobra.
Mhm.
O to chodziło. Ktoś tam przypierdzielił właśnie.
Amigo.
O!
O,
Jakiś nowy gracz.
jeszcze coś dołącza.
Mario.
Mario.
Pod pasy może ktoś się podstawiać jak chce, bo tutaj już ja będę odjeżdżał.
Kurde, nie, najgorsze jest to, że nie wiem, którędy jeździć.
Najlepiej tą główną drogą.
No, wypracujesz się.
A ja to też walę na główną, najszersza. Dobra, zamykamy przyczepę, żeby się nie sypało.
Pamiętajcie, że ruch mamy prawostronny tutaj.
No wiem, wiem.
Nie, no tak.
No to jest pięknie, nie?
<laughs>
A jadę po lewej stronie.
Tylko my...
Oj tam, oj tam.
Poxiw, jak już przyjechałeś, to chodź pomóż.
A
Jeszcze, oj tam, oj tam, zaraz będę słyszał, ściągnie z płotu.
co się dzieje, panie? <laughs>
No właśnie.
<laughs>
Właśnie chciałem powiedzieć.
<laughs> Ciekawe, kto będzie pierwszy.
Nie potrafię się ruszyć. No to ja właśnie nie potrafię się ruszyć.
Elo, co to?
O, panie, o, pa.
Dobra, poszło. Poszło, poszło.
Widzisz? Muszę kamera przyjechać, żeby się udało.
No, poszło.
Siła montażu.
No, a gdzie tu ten Tiger jest?
<laughs>
Źle zrobiłem, bo nie ma tym telewizorze.
Mario musi wejść na Discorda.
Wstydzi się nas.
No ja mam na razie spokój, nie wiem, czy próbować wchodzić usku.
Poxiw,
No tam widzę, kolejeczka się zrobiła.
Próbuj wchodzić, ziomeczku, proste, opie, trzeba nam cię tu kapik. Dwóch takich nam trzeba jak ty, kuro, nawet. Człowiek.
Trzech.
<laughs>
Ja to jestem cicha myszka, ja po nocach siedzę.
Jeszcze ze dwie przyczepy.
Ej, gdzie wy to sprzedajecie?
a powiedz mi, ty to
Jedź na
Nie tu.
wysypać?
samą górę.
Na samą górę jedź.
Tam na górę?
No tak.
Na północ.
A, patrz. Na lewo pewnie gdzieś chyba Amigo sprzedawał, nie? Wyczaili go.
No tak, no tak.
Komu żeś to gonił, Amigo? <laughs>
Nie, nikt mi nie pokazał właśnie.
Cześć, Mario.
Wow.
Oho, ho.
Zawodowy kierowca.
No, dosłownie.
Halo, halo, słyszysz nas?
Panowie.
Mariu?
No właśnie ciebie słychać tylko strasznie cichutko.
No. Bardzo.
Mhm. Czułość mikrofonu, coś tam pokombinuj.
Kurde, latarnię się przydało postawić.
No to sobie postaw, jak gdzieś tam potrzebujecie więcej światła.
Ale na biogazowni chyba nie wolno.
A, na biogazowni, no to nie.
No, właśnie.
Jest ktoś wolny, żeby pojechać z kursem? Patrzcie, mamy chłopaki co ładować, ale dramat.
Nie wiem, ja jeżdżę ciężarówką John Deere'em.
Tu jest Amigo w kolejce, tak?
No czekam, czekam, czekam.
Stawaj obok. Na co wy czekacie? Stawajcie obok, panowie.
Spokojnie, panie, trzeba to wszystko nagrać. <laughs>
Mhm.
Nie, no tak, tutaj jest...
A no tak.
Wiesz, trzeba pokazać, jak profesjonalista działa.
Ja się nie wpycham w kolejkę, no nie?
Nie no, to tak prawidłowo, co nie?
Ja się nie wpycham w kolejkę.
Wiesz, siekeczka na amigo.
Dobra, ale masz rację, też trzeba się brać do roboty. <laughs>
Dobra, no ja jadę na tamtą wagę. O, powiedzmy, że tu jest wjazd, a tam jest wyjazd, co nie? Pasuje wam?
No tak, tak, musicie to sobie popracować.
Nie, no to Fox, wsiadaj tam.
Tak. Tak, o jesteś na
Gdzie będziesz na piechotę szedł.
Nie, ja mam to niebieskiego.
wyjeździe.
I też za chwilę porozumienia.
Gotowy. Dobra.
No.
Nam by się opłacało taką swoją biogazownię postawić.
A tej nie można kupić?
Można tą kupić. Ja zawsze się boję biogazowni z tego względu, że z biogazowni jest strasznie dużo pieniędzy i część graczy nie lubi grać, jak na koncie jest zbyt dużo kasy, bo gdzieś nie czują tej motywacji, nie? Tej presji.
O, wiadomo.
No kumam.
I dlatego też nawet przeszliśmy na poziom, tak jak mówiłem, bardzo trudny, nie? I te wypłaty będą no nawet o połowę mniejsze tak naprawdę. No może nie o połowę, ale sporo.
No, jakoś tak to jest.
Jak tam, Mario, udało się ogarnąć ten mikrofon? Raz, raz.
Halo, halo?
Halo, halo?
Halo Mariusz.
Poxiw leci za mną?
Jadę, jadę. Spokojnie.
Jadę do ciebie tramwajem, w ręku mam bukiet róż.
5000 za całą przyczepę, to też jakichś kokosów nie zrobimy, powiem wam szczerze.
Ale zawsze coś będzie.
Nie no, jasne, że tak.
No, słychać cię, Mariusz, ale strasznie.
Matko Boska. Liść mi wyskoczył, ty.
<laughs>
<laughs>
Ale nie, na szczęście Valtra, ale Valtra ma właśnie to do siebie, że ona jest wolniejsza, ale jest zwrotna, jest bardzo...
Widzowie, mucha mu padła.
No nią jeździsz jak takim go-kartem.
No, no właśnie, właśnie. Fajnie się jeździ, wiem, że fajnie.
Więc ja sobie już daruję te 10 więcej.
A gdzie jest Johnny, się tak zapytam?
Zachęta od samolota.
Johnny, Johnny, Johnny.
Ale John Deere też fajnie, ten Fendcik też.
Johnny Wu, Johnny Wu.
Dobra, ja tutaj się pcham przed remizę, Poxiw.
Jakie lagi mam.
Tak.
Na gospę wjeżdżamy.
Dobra, się... O.
No ja też mam właśnie, bo na gospę wjeżdżamy.
Koguty, koguty, panowie, naprawdę. Ja wiem, że cieszą was, ale wyłączajcie i to też
Ta.
No.
zrobię.
Ta, wyłączajcie koguty.
Tak, będzie trzeba. I te światło trzeba zmniejszyć.
Zostawiam tu na placu już Fendta czarnego, to możecie go ogarnąć za chwilę. A jeszcze skakuję do ładowarki.
Koparkowy, koparkowy, ale śpiechaj się tam, bo ci odbuczy.
Ja jestem, chłopie.
No, ale ten, operatorzy...
Muszę na trzech etatach przez was robić.
Operator tego, ładowarki ropa, ale co to ma być?
A, jasne. Dobra, już podjeżdżam.
Dobra.
Patrzcie się kolejka, tu nie powinno być przestoju, panowie, panowie.
Ładnie.
<laughs>
No czekaj, bo każdy musi troszeczkę, wiesz, nauczyć się roboty.
Oni sobie w konwoju jeżdżą, nie? Ja nie wiem, jak to się stało, że wyjechaliście wszyscy w odstępie czasu, a przyjechaliście razem, nie?
A, rozumiem. Ej, a to jest najlepsze. Ja zrobiłem 3 kursy, co nie?
<laughs> Jak to do tego doszło?
Ja zrobiłem 3 kursy już. <laughs>
<laughs>
Jak do tego doszło, nie wiem.
Jeszcze mi John Deere'a ukradli.
A, ja też mówię, to on już tira załadował. <laughs> O 40%?
Tak jak mi ładują w pewnym momencie ładowarką ropa i tą ładowarką koparką, to się nie ma co dziwić, że szybko, co nie?
No dobra, panowie. To koparka przesiąść się na ciągnik.
No to wskakuj do mnie tutaj.
A, okej, to idę.
Zrzuciłem łopatę, pyk.
O nie.
O tak!
O nie.
O tak!
<laughs>
O nie.
O tak!
Ja sobie tam zobaczę, gdzie oni z tą kiszonką jeżdżą, nie?
O tak, panie Amiko.
Dlaczego ja? Dlaczego ja? <laughs>
Trudne sprawy.
Jaka to jest sytuacja? Tu stoi Krzysiu, tu się Bartuś ładuje. Ja jestem pod pasy, rozumiem, podpięty, tak? Nie, tu stoi John Deere. Aha, no nie podjechany jest pod pasy. Okay.
A ja jestem pod presją teraz.
Tu jest John Deere pełny, chcesz go sobie przejąć?
Ta, no, a chcesz ciężarówką pojechać?
No, mogę ciężarówką, tak.
To wsiadaj.
No to panie Amiko, co pan ciekawego powie?
Nie ładuj tam, łyskuj, łyskuj. Łyskuj tam, łyskuj.
Spokojnie, panie.
Nie wiem, chyba trzeba przemalować walkę.
Opie, burce mi pokrzywisz.
Już
<laughs> Spokojnie, panie.
mi się znudził ten kolor.
Ja nie gryzę, tylko ja połykam całości.
Kup te drugiego John Deere'a.
Połykasz całości, ja. Super. Już cię lubię.
Już cię tu
<laughs>
Wystarczy, żeby połknął.
Przynajmniej to jest dobra wiadomość, wiesz, Amiko, że ja nie gryzę.
No ale połykasz całości, no dlatego ci mówię,
No.
<laughs>
że lubię cię.
To jest zawsze jakieś pocieszenie.
Dobra, to jak jest taki fajny nastrój, to ja też wyszedłem, idę pogadać sobie do chłopaków. Tam niech ładują.
niech robią, nie?
Nie się bawią.
9-1.
Stawię ciężaróweczkę pod pasy.
O, prezes idzie, cicho, dobra.
A co, a też chcesz pojechać w całości? Jestem za.
O!
Chcesz to chodź. Chcesz to chodź, nie widzę problemu.
Jestem otwarty na wszystkie propozycje, możesz przyjść.
Bo za piwnicowy to ciebie przyjdą.
Wiesz co, to powiem tak, może jak przyjadę z powrotem, to cię zaproszę, bo tak to wiesz. Już mam 91.
Dalej, wsiadasz ciężarówkę?
Dobra, uciekam. Tak, ja już mam stówkę.
Dobra, teraz jest dopiero... Jest już nie jadę.
Dziękował.
Proszę, proszę. Zapraszam kolejnego ochotnika.
Do połykania w całości.
<laughs> Tak?
Chyba nikogo tam nie ma w tej chwili. Jedna przyczepa ładuje się pod pasami na pewno.
Wszyscy w trasie są.
To dobrze, to
Jadę do ciebie tramwajem, w ręku mam bukiet róż. Od rana na mnie czekasz, o 8:00 będę już.
Panie, panie, bo mi prawa autorskie będą. My wiemy, że lubi śpiewać, ale troszeczkę nie można <laughs> teraz.
To nawet sobie tak nosić nie może? O, to ja.
No wiem, YouTube ma sobie, jak chodzi o prawa.
Drogie prawa.
Fajnie, no ale ciekaw jestem, czy uda nam się pół bańki uzbierać z tej kiszonki. Fajnie by było. Tyle potrzebujemy na zakup pola 99.
Przepraszam, zahamować.
Już wracam, to będą sekundy, jak pojawi się ten.
Ja też wracam.
Panikowałeś się.
Amigo, spanikowałeś.
<laughs> To fest. <laughs> Gokarci, masz tego gokarta swojego, no.
Weź, ale... Wiesz co? To by się udało jeszcze uciec. Ja miałem dwa słupy pomiędzy... <laughs> Nie? To wiesz.
Jak Krzysiu ma nerwy ze stali.
Oj, dzieje się, dzieje.
To jest zawodowy kierowca, to co się dziwisz.
No zawodowy.
Usiądę się dala na kierownicę. Może lepiej nie, bo w ogóle będzie pograne.
No.
Ja panie cały czas na kierownicy. O, pomału idzie.
O,
Mareczko, słychać cię troszkę, ale Mariusz, ale bardzo słabo.
No właśnie, to jest dupa, ja nie mam dobrych słuchawek, muszę sobie budować słuchawki,
A na czym ty grasz? Na czym grasz?
Gdzie się podstawiać?
Na czym gram?
No? Na jakiej konsoli?
Na kompie.
A, na kompie. Okej. No niestety, tu jest bardzo słabo.
Dawid, może cofnij pod ropę. Tylko tyłem.
Wiesz co, to na razie nie potrzebujesz tak naprawdę też dużo kontaktów. Wskakuj w jakąś ciężarówkę czy w coś, wozimy kiszonkę do biogazowni, także tu jest prosta robota, podjeżdżaj tylko albo...
Ja ci powiem, co zrób, Marek.
Mam kierownika Założyć, dobra, spoko, to będę zaraz woził.
Mariusz.
Dobra, spokojnie.
Mariusz, podłącz sobie słuchawki do wejścia od mikrofonu i mów do słuchawek.
Mikrofon podpięty.
No zamień, tak nie masz wejście słuchawki, to zamień z tego co zamień, włącz ten. Do mikrofonu to wepnij.
Weź, pokażesz tą ropę na chwilę?
No właśnie, panowie, ktoś chce się zamienić?
Mi jest dobrze, ja nie potrzebuję.
<laughs> Nie chcesz tym
Co ty tam masz do zamiany? Co masz do zaoferowania tam? Co tam masz?
Nie wiem. Koparkę mam.
No to chyba jedyna opcja, jaka ci została, to do myszki sobie wskoczyć. Na pewno cię Bartek puści na chwilę.
No wsiadaj, wsiadaj. Chciałem tylko zobaczyć.
Do myszki sobie skoczyć. Zmieści się tam.
Zobaczymy. Oj.
Dobra, sobie tutaj załaduję.
O.
Toksik, ty tam zostań. Bo ja jadę do połykania w całości.
<laughs> Spokojnie, to ktoś inny się załapie.
Ja ładuję tylko dla siebie, to nie?
No.
On tylko dla siebie sobie ładuje, że się sobie nie myśleli, że sobie podjedziecie tak i on wam naładuje, nie? Nie, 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 gagatki, tak, to nie ma, nie?
Sam sobie ładuję.
O, Fendzik ciśnie.
Sam sobie ładuję.
Fendzik, o słabo ten Fendzik, co ten Fendzik tak słabo?
<laughs> Oj, oj.
Co ten, ja już nawet gazu nie daję na maksa, ty. Dobra, teraz dam na maksa. O, kurwa, ten Fendt to jest przereklamowany, ty.
Oj, Wyścigi? Kto pierwszy?
<laughs> Krzysiu, tam masz z tyłu pasy.
A nie, a tu nie stał.
Do pasa.
O Mario!
Jest 38%, to zero ładuje,
Ja mam czas.
Mario, naprawdę ledwo cię słychać. Nie ma co się nawet wysilać nawet. Po prostu Wsiądź w coś, jak masz 100%, to wywozimy na biogazownię albo na...
Mario.
Załaduj, ustaw
Nawet o tym nie.
Załaduj, ustaw się i czekaj.
Co się dzieje?
Dobra, gaszę ten sprzęt, bo co ja tu będę palił ropę.
<laughs>
O, takie myślenie mi się podoba, Krzysiu. Będzie awans. Dawid, jak coś, to cię mogę zamienić w tej ładowarce, też nie ma problemu.
Nie no, ja się pobawię chwilę.
Okej.
Fajnie wszystko widać z tej ropy.
Tak szczerze?
Na dobrą sprawę to jeden mógł z ładowarki na odwóz iść i tylko jedną ładować, bo to i tak rzadko jest.
No. Tak cały czas działaliśmy w sumie, jak nie miałem ładowania, no to szedłem sobie na wywóz po prostu.
No tak. Ja to bym w ogóle wszystko ładował tą ropą jednocześnie ładowarką na przyczepy.
Tadzia, ale łyżkuj tam, łyżkuj.
Oj.
A kto z tą ropą wymyślił, to tak?
No nie wiem, ktoś, jakiś inżynier pewnie, nie?
Ale nie no, to ja teraz też, jak zobaczyłem to, no to też skojarzyłem.
<laughs>
Mówię, przecież no tak, można tak robić przecież. Tym sprzętem. Tylko kto na to wpadł?
Pewnie Józik.
No to myślę, że będziemy właśnie na wszystkie możliwe sposoby w miarę wozić go tą kiszonkę, no.
Pewnie Józik.
No.
Nie widzę, ile kto ma procent.
Fajnie.
Dobra, miło się bawiłem, ale już widzę, że niestety mi tutaj spokojnie dają. 26 minut nagrania mamy. Więc widzowie, musimy troszeczkę szybciej skończyć. Dziękuję za oglądanie.
Szybko, ale intensywnie było dzisiaj, że tak powiem, nie?
Tak.
Uhuhu, jeszcze piękna akcja na koniec.
Akcja tutaj będzie się dalej się działa. Jeszcze raz. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia na następnym odcinku. Hej!
Dziękuję za obejrzenie. Zachęcam do pozostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Do zobaczenia na kolejnym filmie. Hej!